Hello? Jesteś tam?
Czekaj, żebyś miał przy Wawelu.
No wiem. Jesteś przy Wawelu. Bo po mojej prawej stronie jest hotel pod Wawelem. Po mojej stronie <coughs> bardziej w prawo jest jakiś zamek. W sensie Wawel. I ten. I była mojej po prawej, bardziej w prawej, to jest jakaś Wisła. Znaczy rzeka. Znaczy w prawo. W lewo, w prawo. Znaczy w lewo, ale w prawo jest Wisła i tam jedzie samochód. A po prawej mam hotel Jubilat. <laughs> No. Ja jeszcze w prawo mam jakieś bloki, kurwa, chuja wie tam. Jakieś drzewa tam w kebabie. Dobra, weź kiwak, weź wyłącz ten już aparat. Kiwak mnie nagrywał. <laughs> No. <laughs> Jaka beka? Z aparatem, no. Ja bym to nagrywał, kurwa, nie wiem, co było. <laughs> On tylko nagrał. Puść mnie won stąd! Idź pan do chuja, bo ja ci zaraz powróżę z ręki to. Nie mogę do ciebie mówić, bo mnie nagrywa na kamerę cały czas, no. Aż mi jest głupio mówić. Skopa mu. A masz ty, kurwa, nie mogę go trafić. Eluś. Ja jutro będę o godzinie 18.